Środa, szesnasty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie to początek księgi proroka Jeremiasza. I ciągle w tym czytaniu fascynuje mnie to, w tym opisie powołania, jak Pan Bóg patrzy na człowieka już od samego dziecka, już od samego początku. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię, prorokiem dla narodów ustanowiłem Cię. Poświęcił go, kiedy był jeszcze w łonie matki. Kształtował go, formował, zdecydował, że będzie prorokiem. Nie mówił, musimy poczekać dwadzieścia lat, aż będziesz dorosły. Nie mówił, jesteś tylko zygotą, nie mówił, jesteś tylko płodem. Nie mówił, nie wiadomo, co z ciebie wyrośnie. Ja wiem, kim jesteś, ja w tobie, ja w ciebie widzę, w tobie widzę kogoś, kto, kto będzie prorokiem, kto będzie miał taki, a nie inny cel. Kiedy chrzcimy małe dzieci, tak samo widzimy w nich chrześcijan, ustanawiamy, można powiedzieć, chrześcijan. Kiedy patrzymy na małe dzieci i cieszymy się, widzimy w nich skarb, to, to dlatego, że na, widzimy więcej niż, niż to, co jest po prostu widoczne. Boskie spojrzenie to jest takie spojrzenie, które widzi w człowieku nie to, co widać, ale w to, co do, do czego człowiek może dojść. Że kiedy dziecko małe śpiewa i fałszuje, to nikt nie mówi, a jak fałszujesz, lepiej nie śpiewaj. Tylko go zachęcamy, żeby rozwijał talent, tak samo jak maluje, tak samo jak gra w piłkę, jak ćwiczy, bo wiemy, że przez dodawanie otuchy, przez pokazywanie człowiekowi tego, że może być lepiej, on będzie dzięki temu wzrastał. Nie dołujmy siebie nawzajem, ale zobaczmy w ludziach ten niesamowity cel czy ideał, jaki Pan Bóg stawia przed każdym z nas. Psalmista w siedemdziesiątym pierwszym psalmie mówi o tym, że Pan Bóg jest jego nadzieją i że mu ufa od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Ma taką świadomość, że całe życie Pan Bóg był przy nim. I to jest niesamowity dar. Jeśli od dziecka mogliśmy się modlić, jeśli od dziecka mogliśmy wierzyć, jeśli wzrastaliśmy w takiej rodzinie, w której był Pan Bóg. Oczywiście można się nawrócić później, oczywiście można doświadczyć też Pana Boga później, ale jest coś w tym, tak jak w sporcie, że kiedy od dziecka się pewne rzeczy wykształtuje czy, czy formuje, to one są w człowieku, one trwają w człowieku, one, one są z nami tak mocno jak, jak, jak polskość, jak, jak tożsamość płciowa, jak, jak tożsamość, można powiedzieć, osobowościowa. Tak jest z nami wiara, jeżeli ona jest od samego dziecka. I nie czekamy z dziećmi na to, żeby dorosły mógł wybrać język albo rodziców. Od, od małego uczymy ich do życia w tej rodzinie. Tak samo w wierze warto, warto naprawdę dzieci przyzwyczajać do tego, żeby już od samego początku były z Bogiem, żeby miały takie doświadczenie, że nie są same, że nawet jeśli rodziców zabraknie, nawet jeśli stanie się jakieś nieszczęście, to jest nad tym wszystkim Bóg, który czuwa i potrafi nas wyciągnąć z najgorszej opresji. Ewangelia Mateusza to fragment przypowieści o siewcy.
Przypowieść bardzo dobrze znana, ale przypowieść, która jeszcze raz nam przypomina, że nie ma skutków bez przyczyn. Te ziarna padają na różną glebę i to, że jedne wzrosły, inne się przypaliły, inne zostały zagłuszone, to wszystko ma jakieś uzasadnienie. Bo albo padły na drogę, albo tylko na płytką glebę, albo po prostu między ciermi, albo na dobrą, żyzną glebę. My bardzo często mówimy, że tak wyszło, nie? A wyszło tak, że się małżeństwo rozleciało, a tak zdarzyło się, że, że po prostu ktoś coś ukradł, a jakoś tak się mu poskładało, że zrezygnował z kapłaństwa, czy, czy z bycia zakonnicą. Jakoś tak mówimy, jakby, jakby nie było przyczyn czy skutków, a one są. One są, warto naprawdę szczerze na rachunku sumienia i w takim rozliczeniu swoim powiedzieć, gdzie jest przyczyna, gdzie jest skutek. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Nic nie dzieje się, można powiedzieć, bez przyczyny, dlatego warto sobie się zastanowić, dlaczego chcemy słuchać Słowa Bożego, albo dlaczego nie chcemy. Dlaczego chcemy, dlaczego chcemy trwać w wartościach, któreśmy wybrali, albo dlaczego nie chcemy trwać. Popatrzeć na swoje życie i życie innych właśnie pod takim kątem, co było przyczyną, a co jest tego skutkiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.